Żeby każdy dzisiaj mógł na was zerknąć, spojrzeć wam głęboko w oczy. Zajrzeć nawet w dekolt, jeśli to jest możliwe. To jest dzisiaj cała ta odważna, piękna, wzorowa i uśmiechnięta szósteczka, która dzisiaj zgarnie tytuły. Tytuł Miss Golejowa, wicemiss, drugi wicemiss, Miss Publiczności, Miss Busek. Chodźcie do publiczności. I teraz, drodzy Państwo, będziecie ustawiać się, tak jak mówiłem, będziemy formować tutaj tak zwany pociąg. Ustawiamy się przed tym wybiegiem tutaj, dobrze?
Jump up and move it all around.
Dla publiczności to zróbcie.
Shake your hand to the sound, put your hand on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you dig what I see. A little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary in the console. Come on, let's ride.
Tak sobie jeździ na koniu Paula numer 5. Czy się utrzyma? Słuchaj, ja wiem, że przemoc nie jest wskazana, ale możesz użyć lassa, by go poskromić.
I like Angela.
A Miss PZ Motu dostaje Dzień Przyjemności w Centrum Urody Ambri w Kielcach przy ulicy Paderewskiego 32, fundowany przez oczywiście PZ Mot Kielce przy ulicy Krakowskiej 32. Pani z numerem pierwszym, Amanda Słomińska, pierwsza wicemiss w Golejowie. A Amanda dostaje urządzenie MP4 ufundowane przez Urząd Miasta i Gminy w Staszowie. Wielkie brawa, pierwsza wicemiss Amanda z numerem pierwszym. Albo nie, wykrzyczmy to. Miss Golejowa zostaje numer 2! Iza Pawlaczyk. A Iza dostaje zestaw kina domowego ufundowany przez Urząd Miasta i Gminy w Staszowie. Iza Pawlaczyk.
Nazywam się Iza Pawlaczyk i mieszkam w Staszowie.
Jak się czuje najpiękniejsza dziewczyna Golejowa?
Dobrze.
Ktoś się namówił do występu w wyborach Miss, czy sama z siebie?
Tak, namówili mnie.
Kto to był?
Koleżanki i zeszłoroczna Miss Golejowa.
Mhm. Czy wystartujesz 30 sierpnia w Bałtowie?
Tak, myślę, że tak.
Dobra.